Tu program pierwszy Polskiego Radia. Minęła dziewiąta. I to jest ta dziewiąta.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Говорит Польское радио. Вы слушаете передачу «Лето с радиоприемником».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Na ten moment, gdy w programie pierwszym Polskiego Radia znów zabrzmi słynna Polka Dziadek, czekaliśmy dziesięć miesięcy. Lato z Radiem dwa tysiące dwadzieścia trzy uważam za rozpoczęte.
Tym samym najfajniejsza letnia audycja w polskim eterze rusza po raz pięćdziesiąty drugi. Rusza, a chwilami nawet galopuje, bo w tym roku naszą maskotką jest konik polski.
Ja. W tym roku mamy dla Państwa naprawdę kosmiczny konkurs i nagrodę, jakiej jeszcze nie było. Będziemy także pisać i czytać.
A ja mam gęsią skórkę z emocji oczywiście, ale także na myśl o naszym drugim konkursie Lato z dreszczykiem. Proszę Państwa, kto ma ochotę zostać pisarzem? Takie rzeczy tylko w lecie z radiem.
Będą kultowe skojarzenia, ale będzie też lubiany przez słuchaczy koszyk.
Takiego bałaganu w studiu to powiem Państwu szczerze, dawno nie widziałem, ale to jest początek lata z radiem. To jest wyjątkowa chwila i wyjątkowy moment. Od paru dni Państwo pytali, kto powie to kultowe minęła dziewiąta i kto poprowadzi pierwszą edycję. No i widzicie, co się porobiło. Wszyscy razem będziemy. Zapraszam Państwa do Lata z Radiem dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zaczynamy od serwisu. Paweł Zieliński.
Jako się rzekło, po dziesięciu miesiącach przerwy wróciło. Polka Dziadek, którą słyszeli Państwo przed chwilą na naszej antenie, zainaugurowała pięćdziesiątą drugą odsłonę najpopularniejszej letniej audycji w Polsce. Ruszyło Lato z Radiem. Od poniedziałku do piątku. Do końca wakacji będziemy z Państwem od dziewiątej do dwunastej.
To będą atrakcje od pierwszej do ostatniej minuty. Mamy trzy godziny każdego dnia do dyspozycji i powiem szczerze, dla mnie, jako jednego z prowadzących ten program, to jest radocha w najczystszej postaci.
Mówił Maciej Kurzajewski. W tym roku szykują się nowości. Będzie kosmiczny konkurs, w którym nagrodą jest pobyt na Księżycu. Konkretnie rzecz ujmując, w strefie imitującej warunki na Srebrnym Globie. Będzie też okazja do wspólnego napisania powieści kryminalnej w ramach cyklu Lato z dreszczykiem. Nie zabraknie sprawdzonych pozycji. Po pandemicznej przerwie wracają koncerty plenerowe, a tam atrakcje dla wszystkich, także tych najmłodszych.
Wszystkich słuchaczy Jedynki Dzieciom, pierwszego programu Polskiego Radia i w ogóle radia zapraszamy na pikniki Lata z Radiem. Będziemy w każdej z miejscowości. Pikniki będą od godziny jedenastej do siedemnastej. Będziemy się wspólnie bawić w namiocie i na scenie.
Zapraszała Agnieszka Ciecierska. Pierwszy koncert już w sobotę. W Poddębicach wystąpią między innymi Anna Rusowicz i Maryla Rodowicz. W tym roku odwiedzimy dziesięć miejscowości. Wielki finał dwudziestego siódmego sierpnia w Przemyślu. Teraz polityka. Jarosław Kaczyński wraca do rządu. Informacje pojawiające się w przestrzeni publicznej potwierdził w Polskim Radiu wicepremier Jacek Sasin. Jakie będą zadania prezesa Prawa i Sprawiedliwości w Radzie Ministrów?
Ta rola pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego w rządzie będzie zupełnie inna niż była przy tym poprzednim okresie, kiedy pełnił funkcję wicepremiera. Teraz będzie koordynował na pewno w, wszystkie prace rządowe. Stąd taki znak w postaci tego, że będzie jedynym wiceprezesem Rady Ministrów, czy realnym wicepremierem.
Minister Jacek Sasin dodał w radiowej Trójce, że pozostali wiceprezesi Rady Ministrów zostaną odwołani.
Z tego co wiadomo, rzeczywiście wszyscy wicepremierzy taką rezygnację złożyli. To jest oczywiście związane z zmianą w rządzie, zasadniczą zmianą w rządzie, jaką jest powrót do rządu na funkcję wicepremiera pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego.
Zmian w rządzie prezydent dokona w samo południe. Na kontach rolników lada chwila pojawią się rekompensaty za sprzedane zboża. Minister rolnictwa Robert Telus poinformował w Jedynce, że pierwsze przelewy